Obok geopolitycznych koncepcji przejściowości ziem polskich autorstwa Nałkowskiego i pomostowości ziem polskich autorstwa Romera, niejako w polemice do obu tych wizji narodziła się trzecia, koncepcja tranzytowości ziem polskich. Jej autorem był Włodzimierz Wakar, polski prawnik o bardzo szerokich zainteresowaniach. W swoim życiu zajmował się polityką zagraniczną, ekonomią, socjologią, wreszcie polityką zagraniczną i geopolityką. Włodzimierz Wakar w tej wielkiej debacie geopolitycznej, która rozpoczęła się pod koniec XIX wieku, twierdził, że polskie położenie geopolityczne jest zarazem zagrożeniem, ale także i szansą. Jeżeli chodzi o koncepcję Romera, przede wszystkim krytykował ją za zbytnie osadzenie w przeszłości i pewne oderwanie od nowych realiów, które zaistniały po I wojnie światowej. W przypadku Nałkowskiego i jego koncepcji przejściowości ziem polskich przede wszystkim dostrzegał w niej defetyzm i pewne tendencje, które de facto sprowadzały Polskę zawsze do roli wasala swojego wschodniego lub zachodniego sąsiada. Wakar twierdził, że szansą dla Polski jest po pierwsze wykorzystanie polskiej przestrzeni jako pewnego sworznia geopolitycznego, jako przestrzeni łączącej, która w przypadku rozwoju handlu międzynarodowego może być dla Polski wielką szansą. Polska łączy zarówno Morze Bałtyckie, jak i Morze Czarne. Jest położona na szlakach łączących wschód z zachodem. To sprawia, że Polska może być pewnego rodzaju naturalnym hubem gospodarczym. Równolegle Wakar był wielkim zwolennikiem koncepcji Międzymorza. Stał na stanowisku, że szansą dla Polski jest współpraca z innymi narodami Europy Środkowo-Wschodniej, bo tylko ta współpraca da Polsce szansę a także innym narodom Europy Środkowo-Wschodniej na przetrwanie między Niemcami a Rosją. W tym sensie jego poglądy były bliskie poglądom Eugeniusza Romera. Warto również pamiętać o tym, że w momencie, kiedy rodziła się koncepcja Międzymorza, której również jednym z intelektualnych ojców jest Włodzimierz Wakar, nieodłącznym jej elementem była towarzysząca jej koncepcja prometeizmu, czyli wspierania oddolnych, odśrodkowych ruchów narodowo-wyzwoleńczych na obszarze Rosji, wtedy już sowieckiej Rosji, które to ruchy miały Rosję, mówiąc kolokwialnie, rozsadzać od środka i doprowadzić do upadku rosyjskiego, wtedy już radzieckiego imperializmu. Dla Włodzimierza Wakara były to kwestie ważne, zarówno kwestia Międzymorza, jak i kwestia idei prometejskiej. W swoich badaniach i w swoich pismach Włodzimierz Wakar, można powiedzieć, że wyprzedził zdecydowanie z niektórych twórców polskiej myśli politycznej, przede wszystkim tych związanych z powojenną paryską kulturą. Pamiętamy, że i zarówno Giedroyć, jak i Mieroszewski, tworząc koncepcję ULB, postulowali powstanie na wschód od Polski niepodległych państw Ukrainy, Litwy i Białorusi. O podobnych rozwiązaniach, tyle że przed II wojną światową, mówił Włodzimierz Wakar, posuwając się nawet do wtedy tak radykalnych postulatów, jak na przykład oddanie Wilna Litwie, albo w wersji mniej radykalnej uczynienie z Wilna wolnego miasta, trochę na podobieństwo Gdańska. Wakar dostrzegał bowiem i doceniał po pierwsze rolę ukraińskiego nacjonalizmu, po drugie rodzącego się także nacjonalizmu litewskiego. Widział także, że nie ma już łatwego powrotu do tego, co było przed I wojną światową, że mamy do czynienia z kształtującymi się na wschód od Rzeczpospolitej, czy nawet we wschodniej części Rzeczpospolitej, drugiej Rzeczpospolitej, nowymi narodami, które to narody mają swoje państwowe aspiracje. Uważał, że nie można tego ani lekceważyć, ani od tego abstrahować. Dla Włodzimierza Wakara było niezwykle istotne, by pokojowo ułożyć współpracę i relacje z tymi narodami, dlatego po pierwsze zawsze był, tak jak wspominałem, zwolennikiem koncepcji Międzymorza, współpracy jak najszerszej i jak najściślejszej państw Europy Środkowo-Wschodniej oraz koncepcji prometejskiej. Dziś również dziedzictwo myśli Włodzimierza Wakara może inspirować i inspiruje, co widać przede wszystkim w takich projektach jak Centralny Port Komunikacyjny, który można powiedzieć jest kwintesencją wakaryzmu. Koncepcja mówiąca o tym, że w centrum Polski ma powstać port lotniczy połączony z węzłem logistycznym, kolejowym, od którego mają odchodzić drogi, linie kolejowe łączące Właśnie ten centralny port komunikacyjny z różnymi częściami Polski jest właśnie, można powiedzieć, wypełnieniem testamentu Włodzimierza Wakara i tym, na czym najbardziej mu zależało. Również powstające w Polsce huby komunikacyjne i logistyczne, do których przyjeżdżają coraz częściej i liczniej pociągi kursujące z Europy do Azji i odwrotnie, sprawia, że Polska faktycznie zaczyna wchodzić na ścieżkę stania się hubem logistycznym, intermodalnym hubem, który faktycznie może być takim węzłem komunikacyjnym dla tej części Europy. Również idea Trójmorza, która oczywiście nie jest dokładnie tym samym, czym były idee Międzymorza w dwudziestoleciu międzywojennym, ale warto również tutaj pokazać i wskazać na pewne podobieństwa między właśnie koncepcjami idei Trójmorza a koncepcjami Międzymorza, za którymi opowiadał się Wakar czy Romer. Te koncepcje bowiem mają wiele wspólnego. Dziś koncepcja trójmorzna dostosowana do współczesnych realiów, gdzie akcenty położone są bardziej na współpracę gospodarczą, ekonomiczną, na tworzenie powiązań infrastrukturalnych w tej części Europy, można powiedzieć, że jest dostosowaną do współczesności wizją koncepcji, o których pisali i mówili Wakar czy Romer. Więcej o myśli i o koncepcjach Włodzimierza Wakara piszę w miesięczniku Układ Sił. Tam znajdziecie Państwo także inne teksty dotyczące polskiej myśli geopolitycznej. Serdecznie zachęcam do lektury.